Siemanko, z tej strony Krzysiek. Jest sobota, godzina siódma trzydzieści. Jestem u siebie w takiej małej miejscowości Nowe Miasto koło Płońska, nad zalewem, gdzie odbywają się wakacje, festyny. Są takie imprezy. Teraz jest, wiadomo, no już po wakacjach jest pusto i jest rano. Widzę, że tu jeden wędkarz chodzi na spinning, a jest i drugi wędkarz. A ja przyjechałem sobie z rana pochodzić tutaj, bo kupiłem sobie wykrywacz metali. Tak, to jest e, <laughs> moje nowe hobby. No zobaczymy, co mi się uda znaleźć. Najpierw będę musiał się nauczyć yy, obsługi tego wykrywacza. Kurczę, szkoda, że widzę, że te wędkarze się ustawili tutaj na, na tej plaży, gdzie, gdzie ludzie przychodzą się kąpać. No ale trudno, pochodzimy sobie gdzie indziej. No tak, wykrywacz, tak mi się wydaje, na sam początek, no nie jest to nie wiadomo jakie cudo, tak, bo to, o, proszę bardzo, to jest taki, taki wykrywacz. Domu, zaraz się po, pojawią e, komentarze, tak, że to, że pewnie dziadostwo i w ogóle, że to dla dzieci zabawka. No i dobra, niech se będzie dla dzieci zabawka, a dla mnie na, na naukę i na pierwszy raz będzie. Dużo i niedużo kosztował, bo, bo kosztował razem z przesyłką tam sto siedemdziesiąt tam z kawałkiem. Ale to nieważne ile kosztował, ale wiadomo, są takie detektory po, po kilkaset, po, po, po parę tysięcy, tak? No ale dobra. I tak jak widać, no tutaj jestem teraz y, na parkingu, ale tutaj, tak jak widzicie, tutaj te wszystkie ławeczki, tam o właśnie co je, co są wędkarze, tam jest plaża, molo, y, tutaj, tam jest taka scena, to jeszcze to, to taka stara scena, ale jak są wakacje, to rozstawiają taką elegancką nową scenę.
I tam wszędzie, tam wszędzie jest mnóstwo ludzi. Warto, mi się wydaje, że warto, warto pochodzić tutaj z wykrywaczem. Nie wiem, czy, no ciekawy jestem, czy, czy tutaj ktoś yy, przyjeżdża z, z, takimi detek- z takim detektorem. No zobaczymy. Zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Tam dalej za tym białym e, samochodem osobowym jest e, parking. No ciekawe, czy, czy też na parkingu coś, coś tam by znalazł. Na pewno, e, na pewno teraz od przyszłego roku e, warto, warto by było przyjechać w poniedziałek, najlepiej z samego rana, no ale niestety nie, nie mogę, no bo, no bo wiadomo, że się pracuje, tak, chyba że dopiero e, po, po wieczorem, jak się wróci z pracy. Muszę popatrzeć, jak tutaj jest, jak tu jest pięknie. A tak w ogóle to kiedyś tutaj to była rzeczka, ale to e, poszerzali, poszerzali, rozkopali, no i, no i proszę bardzo, jakie to, jakie to wielkie jest teraz. E, ja teraz nagrywam e, z, z komórki, także nie mam, nie mam możliwości pokazania i chodzenia z, z wykrywaczem, bo będę miał jedną rękę zajętą. No ale, no ale postawimy. E, Nagram jeszcze jeden. E, nagram jeszcze jeden filmik, jeżeli mi się coś w ogóle uda znaleźć. <coughs> No i co? No i a to się wzięło, to że, że trafiłem na filmik takiego Odyna, który też chodzi z wykrywaczem, jeździ po różnych miastach. W wakacje też był tam nad, nad morzem, chyba we Władku, w Ustce, w Gdyni. Tam jeździ po, po takich miejscówkach. No i, no i zobaczymy, mówię, kurde, fajna, fajna sprawa, gościu sobie chodzi z wykrywaczem. No i dobra, no. No to co? To do dzieła, no. Na razie, trzymajcie się.